Czy galerie handlowe to dobre miejsce na spędzanie wolnego czasu?
No myślę, że galerie handlowe to jako tako spędzanie wolnego czasu to no, są lepsze miejsca. Przynajmniej ja galerie handlowe traktuję jako miejsce do zakupów, żeby czasem coś zjeść na szybko i właściwie to mi wystarcza, ale czas jako taki wolny to no nie podoba mi się to.
Czy galerie handlowe to jest miejsce, w którym powinniśmy spędzać wolny czas?
To wszystko zależy od sposobu myślenia i od mentalności ludzkiej. W naszych czasach ludzie, rodzina, jako wszyscy myślą, że przyjdą, pokażą się i jakby to są fajni, tak, że tak powiem. Ale no niestety, w dzisiejszych czasach ludzie myślą tylko o tym, żeby przyjść, się pokazać, a nie to, żeby wyjść z rodziną do parku czy się przejść. Jeśli ludzie chcą coś kupić, chcą zrobić zakupy i owszem, chcą wyjść, spędzać czas też, ale jeśli spędzić miło czas z rodziną, to nie sądzę.
Czy galerie handlowe są dobrym miejscem na spędzanie wolnego czasu przez rodzinę?
Znam lepsze.
Jakie na przykład?
Basen, wycieczki nad jezioro górskie, las.
Czy galerie handlowe to dobre miejsce na spędzanie wolnego czasu?
Uważam, że nie. Uważam, że czas powinno się spędzać na wolnym powietrzu, w galerii, w kinie, gdziekolwiek indziej, a w galerii ewentualnie zrobić zakupy. Jasne, można wejść, coś zjeść, coś kupić, ale nie tak, żeby przyjść na cały dzień z rodziną i tutaj po prostu spędzić czas.
A dlaczego ludzie tak chętnie przychodzą do galerii handlowych?
Bo dużo oferują. Oferują właśnie i sklepy, i coś do jedzenia, i można tu spotkać znajomych. Nie wiem, troszeczkę mi się wydaje, że w Gorzowie się ludzie lansują w galeriach handlowych.